Chciałbyś zagrać takimi kartami, ale brakuje Ci FIFA Coins? Sprawdź ofertę supercoinsy kropka p l. Kupisz i sprzedasz tam coinsy na P C oraz na konsolę. Nie musisz martwić się banem dzięki zastosowaniu unikalnych i sprawdzonych metod dostawy monet. Trwa promocja na coinsy z okazji drugiego tygodnia eventu FUT Fantasy. Czekają na Was nagrody o wartości dziesięciu milionów coinsów, w tym tajemnicze karty niespodzianki. Z kodem rabatowym widocznym na ekranie dostaniecie dziesięć procent zniżki. Link w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w filmie, który mam nadzieję da taki powiew świeżości na moim kanale. Coś, czego jeszcze nie było w Polsce, chyba także tego nie widziałem, jeśli chodzi o FIFA. Natomiast pomysł, nie będę ukrywał, wziąłem z zagranicy, mega mi się spodobał i stwierdziłem, że muszę coś takiego zrobić. Szybciutko jeszcze Wam powiem, że trzysta łapek pod tym filmem oznacza drugą część tego filmu, tak więc zostawiajcie łapki, a możliwe, że jeszcze dziś bądź też jutro rano pojawi się kolejny film. Mianowicie dzisiaj zajmiemy się imperializmem w FIFA dwadzieścia trzy, inaczej mówiąc mappingiem. Kiedyś coś takiego było mocno popularne w jakichś grach. My dzisiaj przełożymy to na FIFA dwadzieścia trzy. Jak widzicie, mamy tutaj mapę, na której znajdują się wszystkie kluby z Ekstraklasy. Następnie będziemy sobie losować jeden z zespołów właśnie Ekstraklasy. Jak widzicie, już tutaj mamy koło fortuny z nimi. Następnie, kiedy wypadnie nam przykładowo Legia Warszawa, przechodzimy sobie na zakładkę z losowaniem kierunków, w którym Legia ma, powiedzmy, zaatakować. Jak widzicie, wyszła nam, powiedzmy, góra tutaj, leciutko skrzywiona w prawo. Następnie przechodzimy tutaj do naszej mapy. No i jak widzicie, wychodzi na to, że Legia atakuje Jagiellonię. Co robimy w takim wypadku? Przechodzimy właśnie do FIFA dwadzieścia trzy, symulujemy spotkanie pomiędzy tymi dwoma zespołami i tutaj wszystko się okazuje. Jeśli Legia pokona Jagiellonię, w tym wypadku Legia przejmuje ich teren i po prostu Legia będzie już miała aż tak tutaj, jak widzicie, wielki, e, zdobyty teren. Jeśli jednak to Jagiellonia wygra, to ona przejmuje, e, te-, teren Legii i Jagiellonia, trzeba przyznać, no będzie miała wtedy największy kawałek Polski. Tak to właśnie wygląda. Cała mapa została stworzona przeze mnie mm, na podstawie województw, a także zespołów, które po prostu w danym miejscu się znajdują. Dlatego jak widzicie, Raków, y, Górnik Zabrze i Piast dostały do podziału Śląsk na trzy części. Tak samo mamy w wypadku na przykład tutaj, yy, Wielkopolski, gdzie mamy, mm, Lecha podzielonego na pół z Wartą Poznań, Widzew, Lechia czy Pogoń na przykład całe województwa otrzymali na stałe, gdyż po prostu są jedynymi klubami w swoim województwie. Yy, innym wypadkiem są Białe Pola, czyli tam mamy, że tak powiem, wolne województwa, tam żaden zespół po prostu aktualnie nie występuje i w takim wypadku, jeśli powiedzmy taka Wisła Płock wylosuje sobie strzałkę na północ, automatycznie przejmuje całe województwo. Tak więc jest to dosyć łatwy sposób, żeby się wzbogacić. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Mam nadzieję, że z czasem dojdziemy do takiej perfekcji, powiedzmy sobie, bo na pewno dzisiejszy odcinek będzie nieco chaotyczny. A tymczasem zaczynajmy i przejdźmy do losowania pierwszego na dzisiaj zespołu, który będzie, że tak powiem, podbijał naszą Polskę. Tak więc spójrzmy, kto zostanie wylosowany, kogo tutaj nasza maszyna losująca dzisiaj wskaże. E, zaczynamy od Korony Kielce. Ok, tak więc Korona Kielce została wybrana i zobaczmy, w którym ona kierunku pójdzie. No jeśli chodzi o nich, mogą w zasadzie tutaj tylko e, na e, wschód oczywiście zdobyć za darmo województwo. Każda inna strona, no to jest pojedynek z jakimś zespołem. Zobaczmy. Korona Kielce udaje się w kierunku, no właśnie takiego w sumie wschodu, tylko czy to się jeszcze łapie? Wschód powiedzmy tak minimalnie w prawo, no tak, no trzeba im to zaliczyć, ta strzałka zdecydowanie e, wskazuje na puste pole, tak więc Korona Kielce, no robi tutaj wielki krok w kierunku, powiedzmy sobie szczerze, zajęcia dużego terenu. Tak więc jak widzicie, ustawiamy ich tutaj jako właściciela tego terenu. Samą koronę możemy, myślę, tak ustawić, no przede wszystkim zwiększyć ją, bo na to oczywiście zasługują, mając taki większy teren. I oczywiście te pole już należy w całości właśnie do Korony Kielce. Tak więc usuwamy tutaj granicę, bo teraz cały teren żółty należy właśnie do nich. Przejdźmy sobie dalej. Kolejny klub, zobaczymy, może to znów być Korona Kielce, tego na przykład nie wiadomo, bo oczywiście to maszyna losująca tutaj wybiera nam zespół. No ale zobaczmy, kto będzie kolejny. Tym razem mamy Legię. Tak, jest to Legia Warszawa i w którym kierunku Legia się uda. Zobaczmy, jest to góra, tak typowo góra, chyba wolne to jest też województwo. Tak jest, typowo góra jest wolna, tak więc Legia też przejmuje teren, można powiedzieć za darmo. Dosyć nietypowo nam się zaczyna ten film. Eee, oj, no nie tak to miało wyglądać, tak więc cofniemy sobie. No i teren Legii wygląda w tym momencie w taki oto sposób. Nie wiem, ustawmy sobie to tak, chociaż może zostawmy tak, każdy będzie widział, że cała zielona strona e, należy do Legii. Przejdźmy sobie do kolejnego losowania, kto tym razem zostanie tutaj wskazany przez nasze koło fortuny. Okej, mamy Wisłę Płock. Wisła Płock póki co ma dosyć mały teren, tak więc będzie miała okazję go powiększyć. Zobaczmy, gdzie wypadnie. Okej, powiedzmy sobie południowy zachód. Czy kogoś tam mamy? Mamy. No i tutaj powiedzmy sobie szczerze, no chyba Widzew trzeba uznać jako ten zespół, który został tutaj przez Wisłę Płock wybrany. Tak więc w tym momencie przeskakujemy do FIFA dwadzieścia trzy i do naszego pierwszego pojedynku pomiędzy Wisłą Płock a Widzew o dosyć duży teren. Tak więc przechodzimy do symulacji, tak żebym ja oczywiście w żadnym stopniu nie, ma, nie miał wpływu na to, co się dzieje. Szybka symulacja i Widzew Łódź zdobywa teren Wisły Płock, tak więc robi nam się naprawdę ciekawie tutaj. Przejdźmy sobie oczywiście do naszej mapki. No i trzeba przyznać, że Wisła Płock nie wyszła zbyt dobrze na tym, gdyż po prostu w tym momencie jesteśmy zmuszeni ją usunąć. Natomiast jeśli chodzi o sam Widzew, tutaj trzeba też w tym momencie wypełnić kolejny teren właśnie Widzewem Łódź. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj, usuniemy to, no i przeskakujemy już do kolejnego losowania. Kolejnym wylosowanym zespołem będzie Górnik Zabrze, tak więc zbliżamy się w tym momencie na Śląsk, a tam jest bardzo gęsto, tam będzie dużo pojedynków. No i Górnik Zabrze atakuje, no powiedzmy sobie takie południe lekko skrzywione na wschód i to będzie Cracovia, to nie będzie Piast, tak więc walka o dosyć duży teren. Zobaczymy, czy Cracovia, czy Górnik Zabrze znikną z naszej mapy Polski. No i przed nami pojedynek, szybka symulacja trzy do trzech i w rzutach karnych Cracovia zwycięża ten teren. Tak więc Śląsk zostaje w malutkiej części przejęty właśnie przez Cracovię. Na Górnik Zabrze musimy sobie też w tym momencie już usunąć tutaj z naszej, no nie wiem jak to powiedzieć, ligi, no mapy w sumie, mapy, tak? Tak więc usuwamy e, Górnik całkowicie, no i żegnamy ich. Tak wygląda w tym momencie mapa, a my przejdźmy tutaj, bo już nam się losuje kolejny zespół, którym będzie, uwaga, Lech Poznań, tak więc tutaj duży teren na pewno będzie w grze. Pytanie tylko z kim? Jest tam też dużo wolnych województw, a my lądujemy na taki zachód północny, coś takiego. No i zobaczmy, czy ten teren jest przez kogoś okupywany. Hmm, no zależy jak spojrzeć. Wydaje mi się, że tak, że tutaj powinna się odbyć walka z Pogonią Szczecin. No jednak zobaczcie, no tu w lewo wolnym województwem jest typowo taki zachód, a jednak tam mieliśmy północny zachód, tak więc przed nami pojedynek Pogoni z Lechem Poznań. No faworytem tego meczu powinien być teoretycznie Lech Poznań. Jak się to skończy? dwa do jednego dla Lecha, tak więc mecz wcale nie był jakoś jednostronny. No ale to jednak Lechici zasłużyli tutaj na podbicie kolejnego terenu, tak więc oczywiście tak się dzieje. No i musimy sobie w tym momencie Pogoń całkowicie, no, że tak powiem, zutylizować z naszej mapy. W tym momencie usuwamy ich kolor, usuwamy także herb, a Lech Poznań ląduje naprawdę na całkiem niezłym terenie. Kolejnym wylosowanym klubem będzie ponownie Legia Warszawa, tak więc no w tym momencie Legia ma szansę podbić kolejne kierunki. Zobaczcie, takie spotkanie z Widzewem to by było coś niesamowitego. Właściwie no tutaj każdy zespół ma dosyć duży teren, może poza Radomiakiem, tak więc przed nami prawdopodobnie naprawdę świetny mecz. No i zobaczmy, w którą stronę pójdziemy, właśnie w kierunku Widzewa Łódź. No ewidentnie tutaj musi się odbyć to spotkanie, tak więc no kto wygra ten mecz, będzie aktualnie posiadał największy teren w Polsce. No i przechodzimy do symulacji. Faworyt jest oczywiście jeden i bez niespodzianki cztery do jednego dla Legii Warszawa. No tak więc wielki, naprawdę ogromny teren tutaj zostaje przypisany w tym momencie legionistom. Przechodzimy na naszą mapkę. No tutaj musimy oczywiście w tym momencie usunąć Widzew. No i naprawdę spójrzcie tylko na to, jak w tym momencie zmieni nam się to wszystko. No bo trzeba przyznać, że teren naprawdę duży.
Kolejny zespół, jaki weźmie udział w naszej zabawie w tym momencie, to Lech Poznań. Nie, Zagłębie, jednak Zagłębie, może i fajnie w sumie, bo w tamtej części mapy, jak widzicie, póki co za dużo się nie działo. Do wzięcia jest tutaj darmowy kawałek, no a także pojedynki z sąsiadami, tak więc naprawdę może być w tym momencie ciekawie. Przejdźmy tutaj sobie do strzałki i zobaczmy, w którą stronę Zagłębie się uda. No nigdzie, musimy wylosować jeszcze raz, gdyż na dole tam nie mieliśmy nikogo. Tutaj ponownie jesteśmy przy granicy, tak więc niestety jeszcze raz i w tym momencie lądujemy z prawej strony, czyli oczywiście będzie to pojedynek derbowy ze Śląskiem Wrocław. No i spójrzmy za pomocą szybkiej symulacji, kto zniknie z mapy Polski. Śląsk Wrocław musi się pożegnać, no choćbyśmy tutaj chcieli, no to niestety dłużej ich nie zobaczymy. Wracamy do naszej mapki, no i musimy po prostu e, uczynić usunięcie Śląska Wrocław. No za długo tutaj u nas się nie pobawili. No mimo wszystko myślę, że śmiało im dziękujemy za ten udział. Usuwamy tutaj granicę, która w tym momencie po prostu będzie należeć tylko i wyłącznie do Zagłębia Lubin. Jesteśmy w połowie naszej zabawy, myślę, tak mniej więcej, dlatego napiszcie w tym momencie w komentarzu, kto według Was wygra dzisiejszą zabawę. My wylosowaliśmy Wartę Poznań, to będzie ważny mecz, żebyście mogli tutaj ocenić, kto w tym momencie ma największe szanse. Przedstawiam Wam oczywiście mapę. Ja jak miałbym strzelać, no to ta Legia wydaje się naprawdę wielkim faworytem, natomiast zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Wystarczy jedno potknięcie, przegrana, nie wiem, z Rakowem czy z Lechią Gdańsk i oni tracą cały ten teren, tak więc tutaj może wydarzyć się dużo. My wylosowaliśmy Wartę, tak więc kto wie, może dojdzie do spotkania Warty właśnie z Legią, natomiast z kim się zmierzą, zobaczmy. Wy nie zapomnijcie w komentarzu napisać, kto według Was wygra, a Warta ląduje w nietypowym kierunku, bo idzie na sam dół i no trzeba przyznać, że ten teren chyba nie należy do nikogo. No spójrzmy jeszcze raz. No tak, tak, trzeba przyznać, że ten teren nie należy do nikogo, tak więc tutaj obejdzie nam się po prostu bez spotkania i musimy w tym momencie Warcie za darmo oddać całą tą południową granicę. Kolejny wylosowany zespół to Miedź Legnica, tak więc no bardzo, bardzo małe miasteczko w tym momencie, powiedzmy sobie szczerze. Opcje są dwie, no albo zmierzą się z Zagłębiem Lubin, albo zmierzą się z Wartą Poznań. No jeśli powiedzmy wylosujemy północ, zachód albo e, południe, to będzie to Zagłębie, jeśli będzie to wschód, no to Warta Poznań, gdyż po prostu no od całej w zasadzie od całego południa i zachodu po części nie graniczą z nikim, tak więc żeby po prostu nie losować nie, w nieskończoność tą strzałką, to zróbmy coś takiego. No i mamy, no powiedzmy sobie, tak jak mówiliśmy wcześniej, wschód, tak więc przed nami pojedynek Warty Poznań z Miedzią Legnica, powiedzmy sobie, no pojedynek na szczycie, jeśli chodzi o umiejętności w fifie. No w tym meczu jasnego faworyta chyba nie mamy, natomiast jeśli Warta wygra, no to naprawdę wielki teren zdobędą, ale tak się nie dzieje. Miedź Legnica przejmuje Wielki teren, nietypowy, no bo zobaczcie, że naprawdę będzie to wyglądać no dziwnie, przyznajmy sobie szczerze tutaj. Warta Poznań z takiej małej miejscowości w tym momencie staje się naprawdę tutaj wielkim, wielkim, no nie wiem jak to powiedzieć, mocarstwem, nie chcę przesadzić, ale no w tym momencie zyskują duży teren, no i trzeba przyznać, że także na pewno będą liczyć się w walce o zwycięstwo w dzisiejszym filmie. Zespół, jaki udało nam się wylosować, to Stal Mielec. Jeszcze ich dzisiaj nie mieliśmy, zobaczmy, jak ich sytuacja wygląda. No są otoczeni przez Koronę Kielce i Krakowie. Jeśli wypadnie nam tutaj północ bądź też wschód, no to mamy Koronę, w przypadku zachodu mamy Cracovię, południe powtórzymy losowanie, tak więc przejdźmy sobie do losowania tutaj strzałki, no i mamy powiedzmy sobie no wschód, tak, połączony nieco z południem, tak więc przed nami spotkanie z Koroną Kielce. Jeśli Koronie udałoby się wygrać, no to także będą jednym z większych właścicieli, jeśli chodzi właśnie o yy, Polskę. Umiejętności, myślę, możemy śmiało porównać do takich samych, ale to Korona Kielce okazuje się lepsza wynikiem dwa do jednego. No tak więc tutaj naprawdę zyskują ciekawy teren i w tym momencie Korona po dwóch zwycięstwach, trzeba przyznać, bo Korona właśnie y, zwyciężyła w swoim pierwszym meczu dzisiejszym, już nie pamiętam nawet z kim to było, chyba nawet nie zwyciężyła, tylko przejęła po prostu za darmo całe województwo. No, w tym momencie dostaje taki, powiedzmy sobie szczerze, łakomy kąsek, jakim jest tutaj znaczna część yy, Polski. No i w tym momencie, kiedy usuniemy sobie tutaj właśnie granicę, no to zobaczcie sami, że Korona naprawdę jest właścicielem sporej części yy, mapy. No wygląda to nieźle, taki Radomiak sam sobie tam zostawiony gdzieś na środku. Ale no w tym momencie, jeśli mielibyśmy wskazać trzy największe miasta, no to oczywiście Legia, myślę, na prowadzeniu, a dalej mamy właśnie Koronę i Lech Poznań. Dalej też mamy tutaj Miedź, jest Jagiellonia z dosyć dużym kawałkiem. No ale przejdźmy dalej. Jestem cały czas ciekawy, kto przejmie te puste pole. To może być też tutaj kluczowe, jeśli chodzi o jakieś dalsze zmagania. No ale przejdźmy oczywiście do losowania zespołu. Stal już mieliśmy przed chwilką, tak więc wylosujmy sobie od nowa. No i spójrzmy, kto zostanie tutaj wybrany, a zostanie wybrana Jagiellonia, tak więc może w tym momencie rozpocząć drogę po dalszą część Polski, może spotkanie z Legią Warszawa, kto wie? No tam chyba nie mamy nikogo, no tak jest, tak więc wylosujmy ponownie. No i mamy typowy tutaj zachód, tak więc udajemy się w kierunku meczu z Legią Warszawa. No czy Legia przejmie, myślę, jedną trzecią Polski? Wtedy śmiało chyba możemy powiedzieć, że to będzie jedna trzecia Polski. A może to Jagiellonia ich pokona i to będzie wtedy wielka niespodzianka. Nie wiem, przejdźmy do fifki i przekonajmy się sami. I mamy to, zobaczmy, czy będziemy świadkami jakiejś sensacji.
No nie, po dogrywce Legia Warszawa zwycięża dwa do jednego z Jagiellonią, tak więc no mimo, że było blisko, no bo jednak mieliśmy dogrywkę i wcale dużo nie zabrakło do rzutów karnych, gdzie wiadomo, może być jakaś niespodzianka, no to Legia Warszawa przechodzi dalej, przejdźmy do naszej mapy, no i oczywiście, o, nie tak, jesteśmy zmuszeni usunąć w tym momencie Jagiellonię. Tracą oni dosyć swój duży teren, trzeba przyznać, za chwilkę usunę granicę, a w tym momencie granica Legii wygląda w taki oto sposób. No i w tym momencie cięcie. Niestety ten film byłby zbyt długi, gdybym chciał wam go pokazać w całości, dlatego zostawiacie łapki w górę. No i myślę, że jeszcze dzisiaj bądź też jutro wrzucę drugą część o takiej samej długości, gdzie już dokończymy sobie do końca dzisiejszy mapping.